Panie Boże mój, przychodzę dziś do Ciebie z sercem pełnym trwogi. Znasz każdy mój krok i każde drgnienie mojego wnętrza. Nic przede Tobą nie jest ukryte. Ani mój lęk, ani moje myśli, ani to, co próbuję ukryć nawet przed sobą. Wiesz, jak bardzo się boję, jak łatwo ogarnia mnie niepokój, jak często czuję się zagubiony w tym, co mnie otacza. Proszę Cię, bądź teraz moją ostoją. Gdy czuję się słaby i bezbronny, przychodzę pod Twoją opiekę. Proszę, otocz mnie swoją tarczą i daj mi poczuć, że w Twoich ramionach jestem bezpieczny. Znasz moje obawy, te wypowiedziane i te, których nie potrafię nazwać. Oddaję Ci każdą z nich i proszę, abyś uwolnił moje serce od paraliżującego strachu. Przepraszam, że nie zawsze szukałem Twojej rady, zanim podjąłem decyzję. Wybacz mi moje błędy, słabość i wszystkie chwile, gdy zapominałem o Tobie w codziennym zabieganiu. Pomóż mi zaufać, że Ty możesz naprawić to, co ja popsułem, że dla Ciebie nie ma sytuacji bez wyjścia. Panie, Ty widzisz tych, których kocham. Zawierzam Ci wszystkich, którzy są dla mnie ważni. Moje rodzeństwo, rodziców, dzieci, przyjaciół, każdą bliską osobę. Chroń ich w swoim pokoju. Niech Twoje światło rozproszy to, co mroczne i niepewne w naszym życiu. Proszę, bądź z nami, gdy tracimy siły i nie potrafimy już dalej walczyć. Daj mi odwagę, bym potrafił oddać Ci wszystko, czego nie rozumiem. Naucz mnie ufać, że Ty jesteś większy niż to, co mnie przerasta. Nie pozwól, by mój lęk zamknął mnie na Twoją miłość. Uspokój burzę w moim sercu, tak jak uciszyłeś fale na jeziorze, gdy Twoi uczniowie drżeli w łodzi. Wierzę, że i teraz możesz uciszyć moje myśli i dać mi ukojenie. Dziękuję Ci, że nawet kiedy upadam, Ty nie odwracasz ode mnie wzroku. Dziękuję za każdy dzień, w którym mogę jeszcze powstać i próbować od nowa. Proszę, rozpal we mnie wiarę większą niż moje obawy. Obdarz mnie spokojem, który pochodzi tylko od Ciebie. Spraw, abym potrafił nieść ten pokój innym, słowem, gestem, obecnością. Ojcze, powierzam Ci każdy krok, który jest przede mną. W Twoich dłoniach składam swoje plany, swoją pracę, swoje troski i pragnienia. Prowadź mnie drogą mądrości i ufności. Daj mi serce gotowe do przebaczania sobie i innym.
Naucz mnie żyć tak, bym w każdej chwili był gotowy oddać Ci wszystko, co posiadam, bo wszystko od Ciebie pochodzi. Bądź światłem na mojej ścieżce. Bądź moją siłą, gdy sam jej w sobie nie znajduję. Bądź moim schronieniem, gdy świat staje się zbyt groźny i nieprzewidywalny. W Tobie szukam ratunku, w Tobie składam całą moją nadzieję. Jezu, który zwyciężyłeś śmierć i przyniosłeś pokój, rozlej swój pokój także na moje życie. Ucisz burzę w moich myślach, zamień mój strach w pewność, że jestem w Twoich rękach. Niech Twój duch mnie prowadzi i umacnia w chwilach zwątpienia. Niech Twoja łaska zawsze będzie większa niż moje słabości. Chwała Tobie, Panie, teraz i na zawsze. W Tobie moja ufność, w Tobie moje życie. Amen.